No i cóż, pojawia się kwestia kolejna, mianowicie obligatoryjne postanowienia umowy. Co zrobił ustawodawca? No, ustawodawca, proszę Państwa, wprowadził nam obligatoryjne postanowienia umowy. Elementy obligatoryjne znajdują się w artykule czterysta trzydziestym szóstym. Ja tak można powiedzieć, nie to, że cynicznie albo wesoło uśmiecham się, no ale zwróćcie Państwo uwagę, że ten artykuł czterysta trzydziesty szósty wbrew pozorom można by powiedzieć, że prosty, a ikonografia przedstawia się w następujący sposób. Widzicie Państwo, że miałem pełen polot tutaj do tworzenia dla Państwa specjalnych przygotowanych slajdów. No zwróćcie Państwo uwagę, że te obligatoryjne postanowienia umowne w artykule czterysta trzydziestym szóstym, no to tak naprawdę pewne zachowanie, pewne nakazanie zachowania się zamawiającego do tego, żeby we wszystkich umowach, które były zawierane, absolutnie to było pewne minimum, pewien rygor nadany przez ustawodawcę, że te obligatoryjne postanowienia umowy muszą się tam znaleźć. I jakbyśmy się zaczęli przypatrywać tym rzeczom, no to oczywiście pierwszym z elementów, które pojawia się też na ikonografii, symbolizowane tym zamyślonym ludkiem i, i tym kalendarzem, no to oczywiście element związany z planowaniem terminu zakończenia usługi, dostawy lub tej roboty budowlanej, a w razie potrzeby też planowanych terminów wykonania poszczególnych części usługi, dostawy lub roboty budowlanej. I tu uwaga, określone w dniach, tygodniach, miesiącach, latach, chyba że wskazanie daty wykonania umowy jest uzasadnione obiektywną przyczyną. No cóż, e, jaki był cel? To Państwo powinniście od razu zapytać, no halo chłopie, powiedz nam, jaki był cel tego przepisu. No mianowicie cel był prosty. Z jednej strony pewna eliminacja tych, jak Państwo pamiętacie, sytuacji, że w momencie, kiedy następowało postępowanie i przedłużało się to postępowanie o czas dłuższy niż tak naprawdę zamawiający zakładał i próbował założyć w swojej pewnej naiwności, że tak będzie, no to niestety dochodziło do sytuacji takiej, że te postępowanie o udzielenie zamówienia i termin tak naprawdę realizacji umowy stawał się kompletnie nierealny, nierzeczywisty i dochodziło do sytuacji takiej, że zmiana tego terminu w stosunku już do oferty złożonej jeszcze przed zawarciem umowy była niemożliwa, tak? Więc dochodziło do sytuacji takiej, że zamawiający no, nie mógł nic zrobić, no i w konsekwencji był problem związany z koniecznością ewentualnie unieważnienia postępowania, ewentualnie unieważnienia na jakiej podstawie, bo już nie pom-, pom-, nie pomnę tego, że były takie dyskusje na ten temat właśnie na jakiej podstawie on ma unieważnić to postępowanie, tak? Kolejnym, e, takim obligatoryjnym warunkiem, który się pojawia, no to ta e, kasa, doskonały symbol znany, dolary, euro, co tam Państwo chcecie, złotówki, chyba że jak Państwo wiecie, zamawiający może dopuścić rozliczenie kontraktu w walucie obcej, nie tylko w złotówce. No to jest właśnie kwestia warunków zapłaty wynagrodzenia.
Te aspekty zapłaty wynagrodzenia ustawodawca wskazuje, co prawda w artykule czterysta trzydziestym szóstym, że ma być to warunki zapłaty wynagrodzenia, ale no, jakie mogą być to aspekty? No mianowicie wszelkie aspekty. Ryczałt, kosztorys, prowizja, wynagrodzenie stałe, inny rodzaj wynagrodzenia, tak? Termin zapłaty, który jest, informacje właśnie dotyczące walut obcych. Może to prowokacyjnie ten dolar, ale powiedzmy, nie wiem, że jesteśmy w strefie euro, niech to będzie euro. I zasady rozliczeń oczywiście, jeżeli przewidziane są inne zasady rozliczeń, które mieszczą się w kategorii warunków zapłaty wynagrodzenia.